Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
W styczniu na terenie powiatu lubaczowskiego strażacy interweniowali łącznie 56 razy. Usuwaliśmy skutki 48 miejscowych zagrożeń. Ugasiliśmy 7 pożarów i interweniowaliśmy przy jednym alarmie fałszywym. Najczęściej do zdarzeń dochodziło na terenie gmin Oleszyce i Narol, gdzie łącznie mieszkańcy tych gmin mogli usłyszeć syreny strażackie 22 razy. W zdarzeniach poszkodowanych została jedna osoba, uratowane zostało mienie o szacunkowej wartości około 1 miliona złotych. Końcem stycznia dało sobie również znać zima. Nasze działania polegały głównie na usuwaniu gałęzi i konarów drzew, które zagradzały i torowały przejazd na drogach i szlakach komunikacyjnych.